Dziewiąty?
Dziewiąty albo siódmy, albo ósmy, nie wiadomo, sierpnia. Pani Danusia zawiezie nas dzisiaj do... No, gdzie pani nas zawiezie?
Nie wiem nic. Ja tu nie... Ja fizyczna.
No dobra, to niech pani jedzie do centrum. Będziemy ładnie nagrywali, dobrze? Zasuwamy do centrum. Będziemy y, zdawali relacje z naszej jazdy.
Może nie. <laughs>
Proszę bardzo, niech pani uruchomi silnik. Mhm. Włączy światełka. I bieg i jedziemy.
No, puścimy go.
Tak, ale bieg możemy włączyć. <laughs> O.
<laughs> Jedziemy.
No dobra, bieg włączamy.
O, moment, moment.
Nie, tak, a.
Tak, tak, bo mnie Radek roz.
Teraz roz, rozglądamy się, nie ma nikogo za nami.
Nie ma i te.
Kierunkowskaz. I jedziemy. Resztę relacji, jak będziemy gdzieś bliżej miasta, jakieś ładne widoki. Dobra. To skrzyżowanie panią interesuje. Będziemy na tym skrzyżowaniu jechali w lewą stronę. Niech pani zobaczy. Tutaj są dwa pasy do skrętu w lewo. I ma pani prawy pas zająć. Idziemy tym swoim pasem. I za tym czarnym samochodem się zatrzymujemy. Włączamy, włączamy lewy kierunkowskaz.
Za tym czarnym.
Tak, bo tu są dwa pasy do skrętu, widzi pani?
Aha, a ja bym tu mi się wydawało, że łatwiej mi by było z tego, nie?
Nie, byłoby pani trudniej, bo musiałaby pani na prawą stronę uważać. Teraz dodajemy gazu.
To znaczy... Mhm.
Jedziemy w lewą stronę, lądujemy na prawym pasie. Więcej gazu.
Rozumiem. Mhm.
I nogę z gazu i ładnie skręcamy. Skręcamy na środkowy pas. Środkowy, środkowy, środkowy. Widzi pani? No, nie wjechała pani na środkowy.
Tu.
Teraz lewy kierunkowskaz, lustereczko, nikogo za nami nie ma.
No właśnie, o, teraz.
No bo pani wjechała już, widzi pani?
A, no widzisz, no patrzyłam na ten samochód.
No. Patrzyła, nie patrzyła, jak jedziemy.
Tak. Mhm.
Tutaj niech pani zawsze ustawia się na, na tym prawym pasie. Jak będzie pani skręcała, to może pani wjechać na środkowy albo na prawy pas. A ci, którzy są po, na lewym pasie,
To ten prawy to on się y, powiedzmy redukuje, tak? I wtedy bym musiała na ten zjechać, jeśli bym tak po zewnętrznym pojechała.
no tak, no się kończy, widzi pani, że to są dwa pasy.
Mhm. No właśnie tak, tak. No.
Widzi pani czerwone światło.
Aha.
I staramy się jechać przy prawej stronie, nie jedźmy środkiem.
Mhm.
Wolniej, wolniej. Jak będzie pani wybierała prawe pasy, to będzie pani musiała tylko uważać na siebie.
Tak.
A ci, którzy wybierają lewe pasy do skrętu, to muszą uważać na siebie i na tych, których mają po prawej stronie. Rozumie pani? A jak pani zajęła prawy pas, to nikogo pani ma z prawej strony i tylko jedzie pani na ten pas, który pani chce.
Aha. I to jest dla mnie lepsze. Na tej...
To jest dla pani będzie bardzo dobre i lepsze.
No, no właśnie, proszę mi też tak mówić to, co dla emerytki jest bezpieczniejsze, bo...
To jest dla wszystkich, nie tylko dla emerytów.
O, i jedziemy prosto. I włączymy się, jak będziemy mieli trudne skrzyżowanie następne. Nasze miasto wygląda, nie wiem, czy w tej kamerze będzie widać, ale wielkie bloki przed nami. O. I tam właśnie pani Danusia zdąża. Będziemy jeździli po tych wszystkich tr- trudnych skrzyżowaniach.
Za bardzo środkiem.
Eee, przy prawej stronie jedźmy, dobra?
Mhm.
I jedziemy do przodu. O. I tutaj pani Danusiu, jak będziemy zjeżdżali z tego wiaduktu, to zmienimy pas na prawy. Niech pani jedzie przy prawej stronie, włączy prawy kierunkowskaz i zdejmie nogę z gazu. Trzymamy się prawej strony i będzie pani patrzyła się w lusterko prawe, czy możemy ten pas zmienić, czy nie. Tylko żebyśmy jechali jednym pasem.
No, zaczynam.
Wolniej jedźmy, bo nie jest pani w stanie. Patrzymy, możemy zmienić pas?
Możemy
Delikatnie wjeżdżamy. I hamulec lekko. Widzi pani, bo oni zwalniają. Hamulec.
hamować. No tak.
I wyłączmy kierunkowskaz. Wyłączmy kierunkowskaz. Wolniej, wolniej, wolniej. O. I jedziemy tym pasem. Pieszy idzie, nie wyjeżdżamy na środek, tylko trzymamy się prawej strony. I jedziemy. Do prawej strony, niech pan nie wjeżdża na środek.
Hamuję.
I jedziemy do przodu.
Znowu trochę ćwiczyłam, ale jeszcze mi te ręce po swojemu chodzą.
Teraz będzie rondo, na którym pojedzie pani prosto.
Dobrze.
Za szybko jedziemy.
Wolne.
Za szybko pani jedzie. Za szybko pani jedzie.
Bo chciałam szybko.
Prawy kierunkowskaz. Niech pani tak się nie spieszy.
No, nerwy zaczynają działać.
O, i prosto jedziemy.
Teraz dojedziemy do skrzyżowania i pojedziemy w lewo. Nie spieszmy się. Lewy kierunkowskaz. Hamulec. I jak tam prawa strona wolna. Skręcamy. Mhm. Nie spieszmy się. Teraz będzie najbliższe skrzyżowanie, pojedziemy w lewo. Nogę z gazu niech pani zdejmie, niech pani się tak nie spieszy. Lewy kierunkowskaz. Tu mamy skrzyżowanie. Proszę, proszę trochę zwolnić. Pani Danusiu, błagam, niech się pani nie spieszy.
No nie.
Skręcamy w lewo.
A tu? Ja to.
O, niech pani zobaczy, jaki Manhattan. Widzi pani? Jedziemy.
No chyba jakieś biedy tu mieszkają.
Jakieś trole mieszkają, proszę panią. Są mieszkania po dwadzieścia metrów.
Aha, to jest to, tak?
Skręcamy w lewo, tak. Widzi pani skrzyżowanie? Ale my jesteśmy włączający się do ruchu. Niech pani jedzie po krawężnikach. Niech pani nie wjeżdża na krawężniki.
Mhm. Nie, ta koncentracja.
No, zjedźmy z krawężnika. I dojedźmy tam, widzi pani, taka linia przerwana. Lewy kierunkowskaz. I patrzymy. Prawa wolna, lewa wolna. Jedziemy. Jedziemy. I korki, wszyscy do pracy jadą. A pani już nie musi jeździć do pracy, czy musi pani jeździć do pracy? Nie musi pani, ma pani już spokój święty, co? No, to relaks. Ja niedługo też będę. To dodajmy gazu. Idziemy.
Jedziemy prosto.
Tak, gazu, mamy zielone światło.
No.
Jedziemy swoim pasem, nie zwalniamy. Niech pani nie zwalnia. Nie zjeżdżamy ze swojego pasa.
Mhm.
O. Dobra. Teraz pojedziemy sobie po jakichś rondach skomplikowanych. Im bardziej skomplikowane rondo, tym łatwiej się po nim jeździ. Zobaczy pani.
E, to znaczy, ja to bym chyba wolała w Ursusie rond.
Gdzie po, pani wola?
<laughs> W Ursusie.
<laughs> W Ursusie jest najtrudniej jeździć, proszę pani.
Najprostsze. Poważnie?
No właśnie, bo tam gdzie przepisy, to ludzie nie stosują ich, a tam gdzie jest powiedzmy tam droga prosta i światła i wszystko i znaki, to jest zdecydowanie łatwiej. Zobaczy pani, jak łatwiej nam będzie jechać na takie skrzyżowania.
I zwalniamy.
Szybciej?
No, zdjęła pani nogę z gazu. Nie wolno zwalniać. Zdjęła pani nogę z gazu. Słyszy pani?
Zdjęłam.
No to nie...
No bo już widzę, że stoję, po co później hamować?
Tak. I teraz zwalniamy. Tu jakieś dwa bloki budują. Dwa wieżowce wysokie. No to pewnie nie będzie Lech i Jarosław, co?
Cholera.
Jezu. To nie będzie Lech i Jarosław.
No, wie pan co, nie jestem pewna.
<laughs> Na sto procent.
Mam tu...
Jedziemy, jedziemy. O, i już jedziemy, już jedziemy, widzi pani?
Przejeżdżamy, tak?
Tylko niech pani nie zdejmuje nogi z gazu, dobrze? Wtedy mamy jechać cały czas.
Rozumiem. Mhm.
Nie będzie. Ja, proszę panią, idę głosować i namawiam wszystkich, żeby, żeby głosowali, żeby tego nie było, tych dwóch wież. I hamulec lekko.
To znaczy, powiem...
Tak, jedziemy prosto, proszę. Mamy zielone światło i wszyscy nam ustępują.
No właśnie tak patrzę. Teraz tu już Danusia hamuje.
I teraz zwolnimy. Dobrze, i dojeżdża tak do tego, tej linii przed przejściem.
Mhm.
O, tutaj widzi pani następne żurawie. Taki wolny plac. Tutaj mogą budować całą, całą dzielnicę. No ładnie.
Mhm.
I będziemy jechali tym pasem. Ten nasz pas będzie się kończył, więc będzie pani musiała go w pewnym momencie zmienić. I jedziemy. O. I niech pani zobaczy. Niech pani jedzie tym pasem, włączy lewy kierunkowskaz i patrzy na lusterko. Możemy zmienić pas czy nie?
Jeszcze nie. Bo ja tak trochę zjem.
To jedźmy swoim pasem.
No teraz.
No to wjeżdżamy. Bardzo ładnie.
Aha, no i faktycznie udało mi się.
No widzi pani, trzeba po prostu to wyczekać, wypatrzyć i tyle.
No tak. To znaczy, ja to muszę gdzieś tak wyczuć to, mówiąc kolokwialnie, bo ja, ja przecież ja nic nie mam, żadnego doświadczenia, nic.
Dobra, jedziemy prosto. Teraz dojedziemy do kolejnego ronda i na tamtym rondzie będziemy zawracali.
Aha.
Wiemy, że do zawracania jest tylko lewy skrajny pas, więc w pewnym momencie trzeba będzie ten pas zmienić.
Zmieniamy pas, tak?
No nie, jeszcze nie, jeszcze nie, tylko mówię pani, że będzie trzeba go przygotować do zmiany pasa.
Jeszcze nie. No bo ja...
I zostajemy na tym pasie. To będą trzecie światła, widzi pani, teraz są pierwsze.
Aha, rozumiem.
Jedziemy na te światła prosto.
No bo ja to nie znam drogi.
I za tymi światłami niech pani próbuje zmienić pas na lewy.
Po tych światłach już, tak?
Zacznij. Tak.
Próbować.
Włączmy lewy kierunkowskaz i obserwujmy. Możemy czy nie możemy. Tylko niech pani nie zwalnia.
Pewnie na głupka wyjdę, ale może za tym szarym.
Niech pani, niech pani nie zwalnia.
Puszcza mnie.
Obserwujemy.
Dobrze.
O, widzimy? To jest grzech śmiertelny, jak pani zmieniając pasy ruchu zaczyna zwalniać. To już się pani ustawia na końcu w kolejce. Teraz nogę z gazu. To jest jeden pas do skrętu i do zawracania. My będziemy na tym rondzie zawracali. Hamulec. Hamulec. O. I jedzie pani sobie tym pasem. Wytłumaczę pani, jak to wszystko jest na tych rondach. Tu będziemy skręcali w lewo, wjedziemy sobie na jakiś pas, a tam wyjedziemy, żebyśmy wjechali na prawy.
Tam jedziemy.
No, zawracamy. To nie jedziemy tam, tylko jedziemy w drugą stronę.
Aha, z powrotem. Rozumiem.
O.
Ale się trzymam tu lewego pasa.
Na razie jedziemy lewym pasem. Jak będziemy...
A później będziemy, jak już na swój kierunek, to prawym, tak? Na prawy będziemy się przebijać.
Tak. Tak, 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 ale wytłumaczę pani, niech pani mi da czas.
Mhm.
Widzi pani, jest zielone światło między nami a tramwajami, jedziemy.
Ale ja tak
Niech pani się nie spieszy. Proszę nogę z gazu zdjąć. Błagam, niech się pani nie spieszy.
nie spieszę się.
I tutaj widzi pani takie grube linie. Pokazują nas, że będą dwa pasy do skrętu w lewo. I wjeżdżamy na ten, za ten szary samochód. O. I teraz jak jesteśmy za tym szarym samochodem, to jedźmy do niego.
Jeszcze trochę.
To możemy spokojnie na prawy pas wjechać.
O.
O. I teraz jak będzie pani na tych światłach skręcała w lewo, to jedzie pani tak, żeby na prawym pasie wylądować.
Rozumiem.
I jedziemy do przodu. Spokojnie, spokojnie. Widzi pani, tam jest taki żółty słupek.
A tam najbardziej.
Lewy kierunek. Niech się pani nie spieszy. Proszę.
Aha.
Spokojnie, dobrze? Na prawy pas wjeżdżamy. Nie spieszmy się.
A mamy czarny, mamy.
Widzi pani czerwone światło?
Tak.
Zatrzymamy się. Tu miała pani piętnaście metrów do jechania i ten gaz zupełnie był niepotrzebny.
Aha.
Bardziej nam precyzja, nas precyzja interesuje. O, i jesteśmy na prawym pasie i teraz jak się zapali zielone światło, wyjeżdżamy i koniec.
Wszystko rozumiem, tylko pojąć nie mogę i to nic. Damy radę.
Damy radę, oczywiście, bo nie będziemy tego robili raz, tylko będziemy robili to dziesiątki razy. I alleluja.
I jak pani opuszczam skrzyżowanie i sobie jadę.
Tak, teraz niech pani jedzie tym pasem, nie zwalnia, włączy lewy kierunkowskaz. Niech się pani nie spieszy.
Aha.
I obserwuje. Możemy zmienić pas?
Możemy.
Ciągła linia, widzi pani?
Aha.
Możemy zmienić pas?
Możemy, możemy.
Delikatnie wjeżdżamy. Nie spieszmy się. Gdzie się pani spieszy? Ma pani tyle czasu, po co się pani spieszy?
A. A to, to tak, tak sobie, żeby się szybko dobrze ustawić.
O, i spokojnie jedziemy. Teraz też zmienimy pas na lewy. Włączmy kierunkowskaz. Dodajmy trochę gazu, bo za wolno jedziemy. I obserwujemy. Możemy wjechać czy nie?
Nie, jeszcze bym nie. Ja mam dotąd, e...
Możemy wjechać?
no możemy, bo ono mnie puszcza chyba.
Wjeżdżamy. O. I spokojnie jedziemy. Na tym rondzie, do którego dojedziemy, będziemy skręcali w lewo. Nogę z gazu niech pani zdejmie.
Już kierunkowskaz.
Możemy włączyć kierunkowskaz.
Ja mam.
I też jedziemy tym pasem i będziemy skręcali w lewo, wjedziemy na prawy.
Nie wyłączyłam.
O, mamy zielone światło, spokojnie jedziemy do przodu. Trzymamy się jednego pasa. No i gazu trochę. Za dużo gazu. Za dużo. Słyszy pani, co ja pan do pani mówię?
Mówię, ale... Ale...
Za dużo gazu. I teraz spokojnie jedziemy na prawy pas.
Zaraz, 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 zaraz. A, no tu już bym ścinała. A, a jeszcze, no właśnie.
Są tramwaje?
No.
Niech pani się nie spieszy.
Nie ma.
To dojeżdżamy do tego samochodu bez żadnego gazu. Bez żadnego gazu. Niech się pani nie spieszy, pani Danusiu, proszę.
No bo to...
Bo będziemy sto lat się uczyli, jak będzie pani tak się spieszyła. I jedziemy. Ten pas się kończy. Włączamy kierunkowskaz lewy i patrzymy się w lusterko. Możemy go zmienić?
Możemy.
Ciągła linia, widzi pani?
Ja tylko za linią. O, teraz pięknie.
O. I nie spieszymy się. Spokojnie jedziemy.